Witam po raz 12. Dzisiaj będzie o samochodach włoskich. Z włoskich samochodów niewiele posiadałem, tak z tego co pamiętam, to miałem Fiata Regatę i Fiata Ritmo. No oczywiście Maluch to też można powiedzieć, że włoski, czy Fiat 125P, ale taki włoski, ale polski. Więc zacznę od Fiata Regaty. Miałem Regatę Kombi, to jest Fiat Regata Kombi Weekend, taki napis był z tyłu i wizualnie samochód był bardzo ładny. W ogóle Fiat wizualnie robi ładne samochody. Co do stanu technicznego, no to mam wiele zastrzeżeń. Ogólnie mógłbym powiedzieć dzisiaj, że dzisiaj nie będzie o Fiatach, tylko dzisiaj o samochodach włoskich, tylko będzie o korozji. Bo to jest taki największy atut tych włoskich samochodów, że mają dużo rdzy. Atut w cudzysłowie mówię. Niestety Regata była śliczna i w środku, z zewnątrz taki ciemny metalik. Samo silnik 1.7 diesel, no można teoretycznie jeździć do końca życia, gdyby nie to, że no, korozja ją jadła mocno. No, korozja jadła to raz, a druga sprawa, w Regacie to miałem akurat problemy również i z silnikiem. Niestety tam wodę mi gotowało, głowica była do wymiany, było do wymiany, w ogóle silnik był do roboty też. No jakoś tam jeździł jeszcze, ale kupiłem drugi silnik, taki też złomowy, na złomie i myślę sobie, z dwóch jednego zrobię. I tak tutaj miałem pracownika, jakoś mi tych dwóch silników zrobił jeden do Regaty, ale ten drugi, okazało się, druga głowica też niedobra i też mi gotował wodę. Jak dało się tym jeździć, jeżeli się jeździło bardzo łagodnie, płynnie, dodawało gazu, to nie gotował wtedy wody. A jeżeli się tak przycisnęło solidnie, to zaraz moment i zagotowana. I w końcu, mówię, szkoda było, bo mówię, wizualnie był śliczny, tak z daleka przynajmniej, ale w końcu rozebrałem ją na części. A w innym miałem, wiesz, odwrotna sytuacja była z Fiatem Ritmo. O, tu jest Fiat Ritmo. I ten trafił do mnie na śrot, że tak powiem, z zamiarem. <laughs> Miałem zamiar go rozebrać na złom, na części, ale tak mi się spodobał, bo przeciwnie, silnik też miał korozji jeszcze więcej niż Regata, ale silnik miał fajny, 1.4 benzyna, silnik miał dobry, więc postanowiłem, że ja go, że tak powiem, trochę poszpachluję i będzie dla córki. I pomalowali, był żółty, pomalowaliśmy go taki żółto-pomarańczowy.
I wygląda, prezentował się ślicznie, tylko że no ja akurat wiedziałem, ile tam poszło szpachli. Tam poszło, wiesz, parę wiader szpachli na niego, więc tak, no tu córka sobie zdjęcie zrobiła, samochód był fajny, ale ona, przypuśćmy, miała wtedy 15 lat, gdybym potrzymał jeszcze 3 lata, no to ta szpachla by zaczęła odpadać i w końcu sprzedałem go. Sprzedałem go, tak młody człowiek kupił, taki mój znajomy nawet. Myślę, że tam pojeździł, ja chyba z rok czasu pojeździł, a później wyrzucił. Ale wyglądał ślicznie, no silnik 1.4 i taki był nietypowy. Rzucał się w oczy. Także Fiat bazuje na tym, że często zmienia okrywkę, czyli wiesz, modele różne, jak no, wypuszcza nowe, to wizualnie one są ładne. Wizualnie są ładne i no a technicznie to tak jak i w innych wyrobach Fiata niestety. Więc tak, dwa samochody obgadałem w minutę, więc przy trzecim pogadam więcej. Trzeci to nie będzie tak do końca Fiat, bo to będzie Zastawa 1100. Zastawa 1100 to była, ona chyba była zrobiona na bazie Fiata 127. I to było na tamte czasy u nas tutaj, jak one w ogóle pojawiły się, to był pierwszy samochód z przednim napędem, nowoczesny, lekki, fajny, no w ogóle, no cud, marzenie. Marzenie. Tak jak mam znajomego, który z Syrenki przesiadł się na Zastawę, no to był, że tak powiem, w siódmym niebie. I bo mówię, silnik 1100 już poprzecznie z przodu założony, przedni napęd, fajny, lekki, zgrabny, naprawdę palił mało w porównaniu do naszych samochodów, powiedziałbym ogólnie rzecz biorąc ideał. Gdyby nie to, że on był lekki, blachy miały cienkie i dopóki był nowy, to było fajnie. A te, które trafiały do mnie na złom, no to przeważnie we wszystkich był podstawowy problem. Podłużnice przednie się rozjeżdżały, trochę od korozji, trochę od naszych nierównych dróg i wystarczy, że te podłużnice trochę się rozjechały i już wypadała półośka ze skrzyni biegów. Powszechna wada była w nich. Wypadanie półośki. Bo szerokość, nawet takie patenty tu mi się trafiały, jak rozbierałem, że te podłużnice były dodatkowo wzmacniane. Jakieś takie rurki zrobili z tymi, z poprzecznymi blachami, które trzymały podłużnice i wtedy szło jeszcze trochę pojeździć. Także no, Zastawa, fajny samochód, ale niestety też miał jakieś tam wady. Z tym, że o Zastawą trochę jeździłem, to mogę powiedzieć trochę takich wspomnień z jazdy, że akurat to był samochód, który 4 razy sprzedawałem. Miałem taką wiśniową Zastawę, którą tu mając szrot, niektóre samochody mając na szrocie, które trafiały na szrot, nie rozbierałem, tylko sprzedawałem w całości. Czasami wystarczyło coś troszeczkę naprawić i to jeszcze szło sprzedać w całości.
No i Zastawa była rekordzistką, bo sprzedawałem ją 4 razy i wracała do mnie jak bumerang. Już tak się śmiałem, że jak czwarty raz widziałem, że wraca, w bramie jest, to obaj z pracownikiem się śmialiśmy, patrz, nasza Zastawa wraca. I po 4 razach już ją w końcu rozebrałem, ale w międzyczasie jeździłem ją sporo. Jeździłem ją sporo, syn dobrze pamięta, bo nie wiem dlaczego, ale często ją zapalałem na, że tak powiem, na popych. A że samochód, tak jak mówiłem, w porównaniu do naszych samochodów to był lekki samochód. Lekki, wąskie oponki, trzynastki, toczył się lekko. Ja potrafiłem ją sam z popychu rozpalić. Po prostu biegniesz, przyniesz z otwartymi drzwiami, pchasz, później wskakuje dwójeczka i ona jedzie. I pamiętam taką historię, że w Ciechanowcu policjant mi zatrzymał mnie do kontroli. Wszystko było ok ogólnie, ale nie chciała mi zapalić właśnie z rozrusznika. Tam był problem z rozrusznikiem, a w tamtych czasach, jak wspominałem, z częściami był problem. Więc on był na tyle miły, że popchnął mnie nawet. Pomógł mi zapalić. To jest jak na policjanta, to niespotykanie uczynny człowiek był. Mało, że nie zrobił mi mandatu, to jeszcze mnie rozepchał. Aż. Syn też pamięta, że ją rozpychaliśmy. Jak jechaliśmy we dwóch z synem, chociaż syn wtedy miał tam 8-9 lat, to czy 10 nawet, to bez problemu już rozpychaliśmy. Trochę on pomógł z tyłu i nie wiem dlaczego, ale zapamiętałem ją właśnie z tego rozpychania. Chyba właśnie był problem z dostaniem takiego rozrusznika, bo w tamtych czasach, mówię, nie było tak jak teraz, że zamawiasz sobie w Intercarsie czy gdzieś i już masz części. Nie, trzeba było gdzieś, na internetu nie było, więc trzeba było jechać na giełdę, jechać na inny szrot, czy ewentualnie do Słomczyna na giełdę i tam właśnie szukać. Także ogólnie tam z innych Fiatów rozbierałem to jeszcze dużo, tak, Cinquecento, rozbierałem Cinquecento Uno, Cinquecento tej 700 to była porażka straszna. 700 to była porażka, dwucylindrowy silnik i tam się śmieli, że wałek rozrządu trzeba było zmieniać przy każdym wymianie łańcuszka praktycznie i szklanki w głowicy, bo tam była hydrauliczna regulacja zaworów. Więc ale Cinquecento nie rdzewiało dla odmiany, już tak zrobili. Cinquecento nie rdzewiało, trafiały się te z silnikiem 900, to były jeszcze całkiem niezłe, czy nawet 1100, ale te 700 to porażka, to warczało, tam trzeba było katalizator wyrzucać, że tak powiem, po 15 tysiącach już, bo nie chciało jeździć. I nierówno pracuje, nierówno, co jest, nierówno pracuje, wszystko poustawiasz, nierówno pracuje. Okazuje się, że krzywki na wale, na wałku rozrządu się starły i jeden zawór się otwierał więcej, drugi mniej i zawsze pracował nierówny. Klekotał jak w każdym razie. A jeszcze te gaźniki miał skomplikowane, ten gaźniki były japońskie, Aisan, to były takie, że podciśnieniowe, tam było tak dużo rurek, że nie szło to w ogóle wyregulować. Z polskimi były trochę lepsze.
Także z Fiatów jeszcze Cinquecento. Mam wspomnienia, nie jeździłem akurat, no jeździłem nie swoim Cinquecento, jeździłem sporo. No i z plusów Cinquecento to było to, że on, samochód malutki, ale miejsca w środku było dużo wbrew pozorom. Wyglądał na taki mały, nawet miałem tutaj Piećkę, który pracował u mnie, a jeszcze oki nie widział wtedy, więc śmiał się z Cinquecento. Mówi: „A почему его обрезали?” Dlaczego jego obcięli z tyłu, się pytał. <laughs> No, bo później to i Ruscy zrobili taki samochód, że też obcięty, tą okę zrobili. Почему его обрезали? Więc Cinquecento miało złe i dobre strony, ale nie miało korozji. No, Seicento to za wiele się nie wypowiem, bo akurat nie trafiały na szrot Seicento i do dzisiaj jeżdżą jeszcze niektóre takie fajne, widzę, więc to chyba zdaje egzamin bardziej niż Cinquecento. Co jeszcze tutaj z Fiatów mogę powiedzieć? No, z takich, no jeszcze, o, rozbierałem Tipo. Tipo rozbierałem, to też zardzewiałe były. Tipo też były zgnilaki. Uno też były, no, mocno skorodowane uniaki były. Ale uniaki już miały lepszy silnik niż Cinquecento, więc no, znam takich, co do dzisiaj jeżdżą. Więc dzisiaj będzie krótko, tyle o Fiatach. Fiaty jak alkohol mają i dobre, i złe strony. No, jutro będzie może jakiś ciekawszy temat. Tymczasem dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.